Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja jestem umówiona na zabieg inhalacji wodorem.
Dobrze, to w takim razie zapraszam za mną.
Znajdujemy się w gabinecie rehabilitacji Salveo Profesjonalna Regeneracja Sportowa w Rudzie Śląskiej. Zajmujemy się szeroko rozumianą rehabilitacją narządu ruchu, rehabilitacją oddechową wraz z inhalacją wodorem, uroginekologią, masażami, regeneracją sportową, a także medycyną estetyczną oraz zabiegami fizjoestetycznymi. Można się do nas zwrócić z różnymi problemami, tak naprawdę od problemów z narządem ruchu, czy to świeże kontuzje, czy, czy jakieś dolegliwości przewlekłe, czy problemy z kręgosłupem, których nie mało zresztą w dzisiejszych czasach, czy, czy regeneracja sportowa, czy problemy z oddychaniem i, i chorobami całego układu oddechowego, problemami kobiecymi od strony narządów dna miednicy, czy problemami estetycznymi, z którymi też możemy sobie świetnie poradzić. Znajdzie się tutaj wszystkiego po trochu. Pracujemy przede wszystkim indywidualnie z każdym pacjentem. Stosujemy i masaże, i terapię manualną, i pracę narzędziową, ale przede wszystkim wszystko opieramy na technologii Indiba Active, która jest nowoczesną technologią, pozwalającą nam osiągnąć dużo więcej w dużo krótszym czasie. Także zapraszam, pokażę Wam, jak to robimy. Indiba jest innowacyjną technologią wykorzystywaną w rehabilitacji. Częstotliwość czterysta czterdzieści osiem kiloherców. Co to znaczy? Jest to częstotliwość bardzo zbliżona do naszej biologicznej. W związku z tym nie wprowadzamy do organizmu niczego, czego nasz organizm nie zna. Co powoduje, że jest to niesamowicie bezpieczne, ale też skuteczne. Jak działamy? Działamy bardzo głęboko. Indiba dociera do każdej najmniejszej komórki naszego ciała, dlatego naszym hasłem przewodnim jest rehabilitacja i regeneracja na poziomie komórkowym. Pracując Indibą, wykorzystujemy sobie do tego płytkę zwrotną, którą umieszczamy sobie pod daną częścią ciała pacjenta. Do pracy mamy również dwie elektrody, elektrodę pojemnościową oraz elektrodę rezystywną. Teraz elektroda pojemnościowa pozwala nam popracować na mięśniach, tkankach miękkich gdzieś od trzech do pięciu centymetrów w głąb. Więc mówiąc tak naszym językiem, przygotowujemy sobie tkanki do głębszej pracy, którą wykonujemy już elektrodą rezystywną, która działa w pełnym przekroju poprzecznym. Mamy pełne spektrum wskazań. Czy to są choroby zwyrodnieniowe w stanie przewlekłym, w stanie ostrym, czy to są przede wszystkim świeże urazy, Skręcenia, zwichnięcia, jakieś świeże kontuzje z obrzękiem i stanem ostrym, które bardzo często są wykluczone z rehabilitacji takiej natychmiastowej ze względu na stan ostry, stan zapalny. My dzięki Indibie jesteśmy w stanie sobie ten stan ostry szybciutko zmniejszyć, złagodzić, ściągnąć obrzęk i działać szybciej na, na głębszych warstwach. No a przez co, e, jeśli mówimy na przykład o zawodnikach, dużo szybciej postawić go po prostu do pionu i, i dużo szybciej wróci taki zawodnik do, do aktywności, co w sporcie jest bardzo ważne. No oczywiście w takich schorzeniach jak, jak rwa kulszowa, jak wszelkiego rodzaju bóle kręgosłupa, dyskopatie, które są niestety częstym teraz problemem ludzi siedzących taki czas, więc, więc w tego typu przypadkach również. Warto dodać, że samego prądu pacjent nie czuje. Zabieg jest przyjemny, bardzo relaksujący i, i przy okazji skuteczny.
Proszę bardzo, to są do Pani wąsy tlenowe. I teraz ta końcówka z noskiem jest dla Pani. Wkładamy sobie do nosa i za uszy. I za trzydzieści sekund uruchomi się zabieg. Proszę się zrelaksować.
Znajdujemy się na stanowiskach do inhalacji wodorem, w których nasze pacjenci inhalują się właśnie czy to jeśli chodzi o rehabilitację oddechową, czy jako dodatek do zwykłej rehabilitacji. Wodór nie ma przeciwwskazań. Jest wszechstronną metodą dodania sobie zdrowia tak naprawdę. Mogą z niego korzystać małe dzieci, osoby starsze, osoby aktywne sportowo, ludzie z problemami z układem oddechowym, ale oczywiście nie tylko. Kobiety w ciąży. Tak naprawdę wodór jest dla każdego, kto chce zadbać o swoje zdrowie holistycznie. Tutaj mamy aparat do, do inhalacji. W środku jest elektrolizer, a pacjent dostaje od nas wężyk do podawania tlenu tak naprawdę. Wpinamy go sobie do urządzenia, zakładamy na nos, siedzimy i oddychamy. czterdzieści pięć minut inhalacji, można poczytać książkę, można się zrelaksować przy, przy jakiejś delikatnej muzyczce, także prosto, łatwo, przyjemnie i zdrowo przede wszystkim. Większość pacjentów czuje efekt już od razu. Jest to takie ożywienie organizmu. Likwidujemy sobie, zmniejszamy, może nie likwidujemy, stres oksydacyjny, który no, dotyczy każdego z nas. Czy sportowców, którzy są ciągle bodźcowani treningiem, czy, czy ludzi po prostu zapracowanych, a tych w dzisiejszych czasach nie brakuje, więc, więc na pewno jesteśmy w stanie się troszeczkę zrelaksować, troszeczkę wyciszyć. Jeśli ktoś ma problemy ze snem, również po takim duży, to po takiej dużej dawce dotlenienia lepiej się śpi zdecydowanie.
Przede wszystkim, co widać, to lepszy oddech, głębszy, swobodniejszy, mniejsza zadyszka, więc układ oddechowy to jest pierwszy układ, który mocno ten wodór wykorzystuje i, i który tutaj, na którym bardzo fajnie widać efekty tego, tej inhalacji. Taką szczególną grupą, dla której, do której adresowany jest wodór w dzisiejszych czasach, to są ludzie, którzy przeszli COVID, ludzie, którzy mają problemy z układem oddechowym, czy to właśnie w trakcie, po chorobie, czy to choroby takie jak astma, P O H P, zapalenia płuc, zapalenia oskrzeli, czy, czy przeziębienia i wszelkiego rodzaju problemy z układem oddechowym od zatok przez, przez płuca i oskrzela. Daje nam to niesamowite ożywienie i odżywienie tego układu i, i szybszą regenerację, więc wszelkiego rodzaju problemy oddechowe zdecydowanie szybciej nam znikają i, i jesteśmy w stanie takim pacjentom też i przede wszystkim pomóc.